Dobra, zrobiłem trochę landing. Taki cienki zrobiłem.
No totalnie, ten landing gdzie ty miałeś, to jest prawda. A mi się skrzynka nie respi.
Ty masz tego PMA. Serio?
Ta.
Ale tak denerwuję.
Bo ja mam jakiś ten performance mod. Dwóch krak dostało u mnie.
No, bo ty się bijesz?
Ja myślę, że to ty przyszedł. Dobra, dobra.
Sorry. Ja idę po Sobczaka i jadę do ciebie tirem, okej?
Trzech, dwóch dead.
Złoty?
Co? Dostaję laser! Jakieś tu są jeszcze ludzie w ogóle.
Ja idę.
Dostałem laser z Skara BTW.
Dobra, trochę zdupiłem teraz, bo nie jestem tam.
No musisz przychodzić. Ja mam wolną, ale wiesz no.
No już idę, jestem. Ja też mam, jadę tirem. Tylko wolałem mieć kewa niż nie mieć, nie? No i tak przeżyjesz i tak.
Ale jak to się wszystko potoczy.
No ale już jestem. O, wbiją w ciebie. Wbiję cię do boksa. Biedak.
No. 100 krak?
Tak ja mam mu.
Dead?
Plecy, a ma dead.
On ma dead. Chłop, chłop.
Mam to. O.
No.
Tu jest. On nie. Nie trafiłem, bo to taki aim z tej pompy. Nie no, trafię coś.
100, uważaj na to pompę.
Ja.
Daszek, daszek jest.
I see, I see.
Krak, 30.
Dead. Fake. Weź, o ja.
100?
Ale w dupie.
I am one ammo this pompa.
Ci zaraz dam. Już nie masz w ogóle ammo?
Jedno ammo. Ale go no, dostałem, pomóż, pomóż. Tamtego kilometra tak zabrałeś i dlatego nie mam HP.
Chodź.
30 krak? 50 krak? No, 60 HP ma, czy tam 4, 70.
Ej, ale drugi spokój. Nie, sorry.
Solo chłop WKU.
Ja mam dla ciebie mini, ho, ho.
30, chodź.
Uważaj. Czekaj, musimy wyjść na niego, albo nie, pijesz.
Nie, tego mniej już możemy, no.
Pijesz te mini. Wychilluj.
6 kili mamy, więc wiesz. Nie wiedział, że to jest moje. No. <laughs> Ja nie mam normalnej pompy jak coś.
A, ty jesteś tam. Ajajaj.
5, 15.
Jakbyś przeczekał w boksie chwilę i by ci nawet zesprayowali.
No ja uciekam od nich bardziej, wiesz, tak.
A, dobra, no, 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 przyjdź do mnie. I ja już zaraz jestem.
Ja ich postraszę, okej?
Tylko postraż, żeby nie... Dostał 70, ale łucznik ze mnie.
Okay? Krak! Jeden na górze.
Pamiętaj, że ja mam tą pompę taką ulaną.
Jeden we mnie wbija. 8.
100?
Oj, on ma to pompę obsraną. Uwaga, on mi tak wydupił z tej pompy.
100 dostał, 100, ten wiesz, ten co miał 0. Więc 0 ma chłop totalne.
Pomógłbyś?
A ty masz tak mało? Co ty robisz?
No, jeszcze leczy. Dobra, już mam 105, 120 HP.
Tego chłopa w u mnie.
Okej.
Ja z tej pompy dałem taką pompę mu. Z tej takiej gównianej. On ma chyba tą pompę taką, co... To 60 daje.
Okay. Ten na mnie ma to szybko, więc się trochę cykam.
Shitona mi zrobił, 40 dostał.
Iść? Idę.
No pomóż, pomóż, kolejni idą.
I drugi idzie. To jest ten team jest nice.
100? Dead? Ta pompa nie jest taka paskudna.
No i dobra. Masz jakiś...
Pomóż mi.
Mami? 80.
Dostał ode mnie razem 170. Się leczę.
Ta, tylko że on ma kawa full.
Ludzie?
Obok. Dead.
Albo jakimś samochodem jedę. Zbierz go? Nice.
Mhm.
30, 60, 90, 120. 102, 100, 150, 150.
Tamten?
Ta. 5, 5, 5 cały czas obrywa.
30. Ja dostaję od drugiego teamu.
Ja dostałem. Też dostałem z łuku.
On ma zero. On ma zero.
Ja też mam 0.
Dead? Ja dostaję od drugich.
Chilluj, chilluj. Sobie spaza zrobię, ok?
On ma spaza, on ma spaza.
To spaza sobie zrobię.
Dead, dwóch.
Masz jeszcze jednego.
Ja, to jest chyba nowy team, nie?
Dwóch kolejne duo.
Dobra, ja się leczę. Dostaję spraya. A mi te mini. No. Dobra, ja się leczę.
To są nowi kompletnie ludzie, nic im nie zadałem.
Mam aptekę dla ciebie, chcesz?
Możesz.
Ale na stronę tego.
Weź to zbuduj, zniszcz to. Może z czegoś innego to. A, leczę się. Mam spaza jak coś.
A, też mam.
Zbudowany, 80, a nie, sorka, sorka, nie chcę, jednak go nie zbuksowałem. 90?
Mhm. Chodź, HG.
Chodź, no dobra, chodź tego hejka. 18. Pamiętaj, jeden ma chłop, ten z następną pompę ma.
No.
Mój śmierdziuk, więc.
O Jezu, ja mam dead. Nie? Dead.
Nice.
Nie, myślałam, że mam dead, bo chowam tą pompę.
5, 5, 5, 15.
Dead, Jezu. Oby mnie prawie już zabił.
70 krak?
A bo ty masz chłopów?
I kolejny 70. I dostaję mega dużo od tego. Smrodzika.
Aha, bo ty ich bijesz, może się bije.
Dwóch 70. Sorka, sorka, zapomniałem.
Ty... Idę już.
Chłop, nie wiem, z tej pompy strzelam z 2 kilometrów.
Hej, 52, ding! Zapaliłem go stronę. Nie ma go, są na dole. Jest free, schodzi jeden. Tam jest. Tam jest.
Dead. Ja prawie zginąłem od tej takiej.
70 tam. Chłopy jarają tego. Zlatuję mu na pysk.
Dead!
Free.
To?
Aha, bo ty się bijesz znowu.
No weź go, czekaj. Jak on będzie iść do strefy dać.
Zejdź, będziemy go tego.
On dostał za 100 z pompy.
Może bo jakiś team bije.
18.
Chodź.
20.
Nic. Nic mu nie trafiam. A ma white? Dead.
Ale skręt. 16 kili.
No i...
Hop tu, hop. Tu.
Chłopy.
Do strefy, co ja robię?
Musimy pójść. 100?
A, no dostałem.
Dead? No bo ja mam taki white.
Słyszałem, też się zdziwiłem, że ja nagle mam takie loa.
Ja w niego wycham. Nie wierzę w niego.
No dobra.
Ja go pospamię.
Chilluję.
On będzie miał dead może.
Nie wiem. Bo on ma papryczkę, wiesz? To jest start jeszcze.
Dostał minus 100!
Ja nie mam M-ki jak coś, bo ja mam tego.
A on zaraz tam wyjdzie, to chill. Może mnie nie ja bym na niego wjechał. Czekaj.
Chodź, weź otwórz.
On ucieka. On się leczy. Chodź w niego.
5, 5.
On ma mało dosyć chyba.
Tak nerwuje to ten łuk.
No. Już tyle mamy.
Może tak dużo to nie naprawdę zadaje, ale no. Chodź, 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 chodź.
Jest tam. On już idzie tędy. Tu. On mi? Nie. Gdzie on?
U mnie.
Nice.
No, to jest tak nerwuje. On dostał z 60, on dostał 60.
<laughs> Leczy się, biało 30. Musisz, ej, czego gazuj?
5.
Dead. O, ale zrobiłem mu sraczkę. PogChamp. Chodź.
Jak ten spamie, nawet ja tym nie celuję jakoś zbytnio.
Tak. 27.
5, 5. 70.
Tu rozwalę jakiś chłop, 50 ding.
Kto to jeszcze ogląda, niech napisze hashtag łuk w komentarzu.
Krak.
Hashtag łuk. Hashtag łuk w komentarzu, poproszę.
Została łapka w górę. Free, pa, tu się boksuje chyba. Dawaj, gazuj ostatniego. A nie, bo tu jeszcze jest jeden team.
O, tutaj jest koło mnie, no.
Dead. Tu jest ten łuk, on pali. Ty, może na dwa łuki. Nie no, to będzie trochę. Co w środku? Ej, dobra, nie, bo zaraz zdechnę. Nie możemy tu przedupić.
1.
Ej.
112.
On się ze mną build fightuje. Ja mam dead.
Dead. 110.
Nice.
Nice!
Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i hashtag w komentarzu.
24 kill win. A ja jeszcze jedna ten. Kto to dotrwał do tego momentu, niech napisze hashtag łuk, hashtag łuk. No i no to dziękuję. Jeśli wam się podoba ten film, to możecie zostawić subika z dzwoneczkiem, lajka. No i no chyba tyle, prawda? I jeszcze robimy dla was specjalnie, robię, żeby dłuższy film był.
No.
Joguś, odmutowujecie. Halo, Joguś, jak się czujesz?
Dobrze, fajną piosenkę wymyśliłem.
Dobra, to narka.
Siema.